Nigdy nie wierzyłam w Boga, w życie po śmierci, w jakąkolwiek formę istnienia poza tym, co mogłam zobaczyć, dotknąć i zmierzyć. Byłam twardą realistką, a może raczej ateistką z przekonania. Dla mnie śmierć była po prostu końcem, jak wyłączenie światła w pokoju. Wszystko gaśnie, zapada cisza i już niczego nie ma. Tak myślałam przez całe życie. Miałam swoje powody. Dorastałam w domu, gdzie religia była narzędziem strachu. Słyszałam o karach, potępieniu, grzechu, a nigdy o miłości. Kiedy w wieku 20 lat straciłam mamę, a później, po ciężkiej chorobie, tatę, przekonałam się, że jeśli Bóg istnieje, to na pewno nie jest tym dobrym i kochającym, o którym mówią kazania. I tak zamknęłam swoje serce na wszystko, co miało choć cień duchowości. Tamtego dnia, kiedy wszystko się wydarzyło, był zwyczajny poranek. Wstałam, wypiłam kawę, wyszłam do pracy. Nic nie zapowiadało, że kilka godzin później będę leżeć na zimnym asfalcie, walcząc o oddech. Pamiętam ten moment z dziwną ostrością. Hałas hamujących opon. Uczucie, jakby świat nagle zwolnił, a każdy dźwięk stawał się odległy, rozmyty. Ból przyszedł dopiero po chwili. Przeszywający, palący. Ktoś krzyczał moje imię. Ktoś inny trzymał moją dłoń, mówiąc, że pomoc już jedzie, ale ja wiedziałam. Wiedziałam, że to nie jest zwykły wypadek, z którego po prostu wstanę. Moje ciało stawało się coraz cięższe, jakby tonęło w niewidzialnym oceanie. Oddychanie było walką i wtedy poczułam spokój. Nie taki, który przychodzi, kiedy wiesz, że jesteś bezpieczna. Raczej taki, który mówi ci, nie walcz już. Ostatni oddech był dziwny, nie bolał. Nie czułam paniki, choć powinnam. To było tak, jakby ktoś delikatnie wyłączył we mnie ból i strach. Słyszałam jeszcze odległe syreny, ale one już mnie nie dotyczyły. I wtedy stało się coś, czego nigdy nie mogłam sobie wytłumaczyć w kategoriach logiki czy nauki. Nagle byłam obok. Stałam nad swoim ciałem. Widziałam siebie leżącą na drodze ratowników, którzy próbowali mnie reanimować. Mogłam dostrzec każdy szczegół. Krew na asfalcie, rozdarte ubranie, drżące dłonie młodego ratownika. Ale jednocześnie czułam się lekka. Nie czułam bólu. To był moment, w którym powinnam zrozumieć, że umieram. Ale w moim wnętrzu nie było strachu. Była tylko dziwna, głęboka ciekawość. Co się ze mną dzieje? Czas przestał mieć znaczenie. Sekundy mogły być godzinami, a godziny sekundami. Pamiętam, jak rozejrzałam się wokół, a wtedy zauważyłam coś, co do dziś mam w oczach. Delikatną poświatę.
Najpierw myślałam, że to reflektory samochodu, ale ona była inna, miękka, pulsująca, jakby zapraszała mnie bliżej. Nie wierzyłam w takie rzeczy. Przecież mówiłam sobie całe życie, że po śmierci nic nie ma. A jednak coś było. Ta myśl była moim pierwszym pęknięciem w murze niewiary. Nie wiem, kiedy dokładnie straciłam kontakt z tym, co działo się na ulicy. To nie było jak w filmach, gdzie ekran robi się czarny, a dźwięk nagle urywa. To było łagodne, jakby ktoś powoli ściszał radio i opuszczał światło w pokoju, w którym całe życie siedziałam. Patrzyłam jeszcze przez chwilę na ratowników, na ich desperację, na ręce uciskające moją klatkę piersiową. Wiedziałam, że walczą, ale wiedziałam też, że ja już tam nie należę. Nie czułam się częścią tej sceny, bardziej jak obserwatorka, świadek czegoś, co powinno być moim końcem. I wtedy pojawiła się cisza. Niezwykła cisza, lecz taka, która wypełnia całą przestrzeń i serce. Nie było w niej żadnego niepokoju. Była kojąca. To dziwne, bo przez całe życie bałam się śmierci. Nie w sensie bólu, ale w sensie tego niczego, które, jak wierzyłam, miało nadejść. Tymczasem to, co odczuwałam, było wszystkim, tylko nie pustką. Poczułam delikatne uniesienie, jakbym stawała się lżejsza z każdą chwilą. Świat, który znałam, zapach asfaltu, chłód powietrza, odgłosy miasta, powoli odpływał. I wtedy dotarło do mnie, że znikają też wspomnienia bólu. Nie było już krzyku, paniki, strachu. Przede mną pojawiła się przestrzeń, której nie potrafię opisać słowami. Niebo? Nie. To nie było niebo w sensie, jaki znałam z obrazów czy kościoła. Raczej ogromna, świetlista przestrzeń, w której każdy punkt wydawał się żywy i świadomy. Światło, które wcześniej widziałam z daleka, teraz było bliżej. Wydawało się oddychać. Im bardziej się do niego zbliżałam, tym mocniej czułam miłość. Tak, to jest słowo, które muszę tu użyć, choć wiem, że brzmi banalnie. Ale to nie była miłość, jaką zna się z ludzkich relacji. Warunkowa, zmienna, czasem bolesna. To była miłość absolutna, czysta, wszechogarniająca. Miałam wrażenie, że to światło zna mnie lepiej niż ja sama. Każdą moją myśl, każde wspomnienie, każde słowo, które kiedykolwiek wypowiedziałam. Ale nie było w nim ani odrobiny osądu. Była tylko akceptacja. Taka, jakiej nigdy w życiu nie doświadczyłam od człowieka. I wtedy wydarzyło się coś, co złamało mój dotychczasowy światopogląd. Usłyszałam głos. Nie w uszach, ale w środku siebie. Był miękki, ciepły, jakby rozbrzmiewał w każdej cząstce mojej istoty. Powiedział: witaj w domu. Domu? Przecież nigdy tu nie byłam. A jednak w tej chwili wiedziałam, że to prawda. Czułam, że jestem u siebie, że to miejsce, czy raczej ten stan, był mi bliższy niż całe moje dotychczasowe życie na ziemi. Światło zaczęło mnie otaczać, a ja czułam, jak coś we mnie pęka. Wszystkie mury, które budowałam przez lata, cynizm, złość, niewiara, One znikały, bo w obliczu tego, co czułam, były po prostu bez sensu. Wezwanie do działania. Jeśli czujesz, że te słowa dotykają czegoś w twoim sercu, zapraszam cię, by zostać ze mną do końca tej historii. Możesz też zasubskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych relacji, które niosą nadzieję i pokazują, że miłość jest silniejsza niż śmierć. Kiedy słyszałam w przeszłości słowo pustka, wyobrażałam sobie czarne, zimne nic. Ciszę tak głuchą, że aż przytłacza, brak czegokolwiek, co mogłoby istnieć. A jednak to, co teraz czułam, nie miało z tym wyobrażeniem nic wspólnego. To, w czym się znalazłam, było pełne. Paradoksalne, wiem, ale ta pustka była wypełniona obecnością. Nie widziałam ścian ani krajobrazu, a mimo to wiedziałam, że jestem w jakimś miejscu. Było to jak przestrzeń zbudowana z samej świadomości, z życia, które pulsowało, choć nie miało formy. Nie było tam słońca, a jednak było jasno. To światło nie pochodziło z jednego źródła. Wydawało się, że bije ze wszystkiego wokół, a także ze mnie samej. Mogłam je poczuć na sobie, ale nie w sposób fizyczny, lecz głęboko wewnętrzny, jak ciepło, które przenika każdą cząstkę istnienia. Przez pierwsze chwile próbowałam myśleć tak, jak robiłam to całe życie, analizować, rozumieć, układać w logiczne schematy. Ale tu myśli nie były potrzebne. One wręcz przeszkadzały, bo odpowiedzi pojawiały się same, bez słów, bez pytań. Wiedziałam po prostu. Zrozumiałam wtedy, że to miejsce jest nie tylko bezpieczne, ono jest sensem. W tym świetle nie czułam braku, bólu, samotności ani wstydu. Wszystko, co na ziemi było dla mnie ciężarem, tu zniknęło. I nagle poczułam coś jeszcze. Subtelną obecność, która zbliżała się do mnie. Nie zobaczyłam od razu postaci, ale wiedziałam, że ktoś tu jest. W tej pustce, która wcale nie była pusta, poczułam wyraźne drżenie, jakby przestrzeń sama cieszyła się z mojego przybycia. To uczucie było tak potężne, że moje serce, jeśli można tak powiedzieć o czymś, co już nie bije fizycznie, wypełniło się wdzięcznością. Byłam jak dziecko wracające po długiej podróży do domu, gdzie ktoś od dawna czeka, by przytulić. W tamtej chwili po raz pierwszy w życiu zrozumiałam, co znaczy być w pełni kochanym. To nie była teoria, to nie były słowa. To było doświadczenie tak głębokie, że każda cząstka mojej istoty krzyczała: tak, to jest prawda. A wtedy przestrzeń zaczęła się zmieniać. Z pustki zaczęły wyłaniać się kształty, jakby z mgły powoli formował się obraz. Najpierw delikatne kontury, później coraz wyraźniejsze szczegóły. I kiedy rozpoznałam pierwszą twarz, łzy, choć już bez ciała, popłynęły mi w sercu, bo patrzyłam prosto w oczy mojej mamy. Stała przede mną, tak wyraźna, jakby nigdy nie odeszła. Jej oczy miały ten sam odcień, który pamiętałam z dzieciństwa.
Głęboki, ciepły brąz, w którym zawsze mogłam się schronić, kiedy świat wydawał się zbyt okrutny. Ale tu było coś więcej. W jej spojrzeniu nie było ani odrobiny smutku, troski czy lęku. Była w nim tylko czysta radość, że znowu mnie widzi. Nie słyszałam jej głosu w tradycyjny sposób, a jednak wiedziałam, co chce mi powiedzieć. Wystarczyło spojrzenie, a cała treść płynęła prosto do mojego wnętrza. Jestem tutaj. Zawsze byłam. Poczułam jej obecność, ale nie miała w sobie ciężaru ciała. Była lekka, a jednak bardziej prawdziwa niż ktokolwiek, kogo spotkałam w ziemskim życiu. Chciałam rzucić się w jej ramiona, ale w tej rzeczywistości gesty były inne. Tu nie trzeba było dotyku, by poczuć bliskość. Była we mnie i wokół mnie jednocześnie. Światło, które otaczało nas obie, pulsowało delikatnie. Miałam wrażenie, że to właśnie ono jest źródłem wszystkiego, miejscem, z którego przychodzimy i do którego wracamy. Nie oceniało, nie zadawało pytań, nie przypominało mi moich błędów ani chwil słabości. Przez całe życie bałam się myśli, że jeśli istnieje coś po śmierci, to będę musiała stanąć przed surowym sędzią, który wyliczy mi wszystkie grzechy. A tu czułam coś dokładnie odwrotnego. To światło patrzyło na mnie tak, jak patrzy matka na swoje dziecko, które się potknęło, z czułością i pragnieniem, by je podnieść, a nie ukarać. Mama poprowadziła mnie w stronę tej jasności. Nie stawiałam kroków, bo tu nie było chodzenia w ludzkim sensie. Poruszaliśmy się bardziej intencją niż ruchem. Z każdą chwilą blask stawał się silniejszy, a jednak nie oślepiał. Wręcz przeciwnie, im bliżej byłam, tym wyraźniej widziałam wszystko. Zrozumiałam, że w tym miejscu nie ma kłamstw. Nie można tu niczego ukryć, ale też nie ma powodu, by chcieć cokolwiek ukrywać. Całe moje życie było jak otwarta księga. Każda decyzja, każde słowo, każda myśl. Ale zamiast wstydu czułam zrozumienie. To światło znało wszystkie moje słabości i jednocześnie widziało moje serce takim, jakie było naprawdę. Mama uśmiechnęła się, a wtedy usłyszałam, znów w środku siebie, jej słowa. To, co wiedziałaś o końcu, było tylko cieniem. Teraz zobaczysz prawdę. Światło wokół nas zaczęło się poruszać, jak fale delikatnej wody. Czułam, że zaraz wydarzy się coś jeszcze. Coś, co całkowicie zmieni moje rozumienie życia i śmierci. I wtedy poczułam inne obecności. Te obecności były inne niż mama. Czułam je, zanim jeszcze je zobaczyłam. Subtelne, ale jednocześnie potężne. Ich energia była większa niż cokolwiek, co mogłabym porównać do ziemskiego doświadczenia. Nie były ludźmi, choć miały formę, którą mój umysł potrafił zaakceptować. Wyglądali jak sylwetki utkane ze światła. Nie mieli wyraźnych rysów twarzy, a jednak wiedziałam, że patrzą na mnie. W ich obecności nie czułam się mała ani bezwartościowa. Wręcz przeciwnie.
Miałam wrażenie, że widzą we mnie coś świętego, choć ja sama nigdy tak o sobie nie myślałam. Kiedy pojawili się wokół mnie, przestrzeń rozbłysła jeszcze bardziej. Widziałam obrazy, nie jak na ekranie, lecz jakby były częścią mojego umysłu. Były to chwile z mojego życia. Śmiech z dzieciństwa, łzy po stracie rodziców, drobne codzienne gesty dobra, których nawet nie pamiętałam. Ale też momenty gniewu, słów, które zraniły innych, wyborów podjętych z egoizmu. Nie było jednak potępienia. Każdy obraz był jak lekcja, pokazanie, jak moje działania wpływały na innych. Mogłam poczuć ich radość, ból, wdzięczność albo smutek, tak jakby to były moje własne emocje. I wtedy zrozumiałam coś, co przebiło się przez całe moje dawne przekonanie o przypadkowości życia. Nic nie jest bez znaczenia. Każde spojrzenie, każde słowo, nawet te najdrobniejsze gesty, wszystko tworzy fale, które docierają dalej, niż możemy sobie wyobrazić. Jedna z tych świetlistych istot zwróciła się ku mnie. Nie było ruchu ust, ale słowa, a raczej czysta wiedza, wypełniły moją świadomość. Przyszłaś tu, by pamiętać, kim jesteś. Zawsze byłaś częścią nas, choć myślałaś, że jesteś sama. Te słowa rozdarły we mnie coś głębokiego. Całe życie walczyłam z poczuciem osamotnienia. A teraz dowiadywałam się, że nigdy tak naprawdę nie byłam sama, tylko zamknęłam oczy na tę prawdę. Zasłona, którą sama zbudowałam wokół swojego serca, opadła. Nagle wiedziałam, że istnienie to nie jest przypadek, że każdy z nas pochodzi z tego światła i do niego wraca. I że na ziemi jesteśmy po to, by się uczyć, nie przez teoretyczne lekcje, ale przez doświadczanie miłości i jej braku. Świetliste istoty zaczęły się poruszać, tworząc coś w rodzaju drogi. Mama stanęła obok mnie, a ja wiedziałam, że prowadzą mnie dalej, w głąb światła, gdzie miałam zobaczyć coś, co zmieni mnie na zawsze. Szliśmy, jeśli można tak to nazwać, coraz głębiej w stronę jasności. Droga nie była fizyczna, a jednak czułam ruch. Każdy krok w tę stronę był jak zrzucanie kolejnych warstw ciężaru, które nosiłam przez całe życie. Światło zaczęło odsłaniać kształty. Najpierw były to rozmyte kontury, jakby wspomnienia przybierające formę. Potem stały się wyraźne. Tak wyraźne, że zaparło mi dech, choć przecież nie oddychałam. Zobaczyłam ludzi, których kochałam i straciłam. Najpierw mojego tatę, młodszego, pełnego sił, bez śladów choroby, która go zabrała. Uśmiechał się tak jak wtedy, gdy przywoził mnie z pracy swoim starym autem i opowiadał historię z młodości. Jego oczy miały w sobie ten sam ciepły błysk, którego brakowało mi latami.
Zanim dostrzegłam dziadków, których pamiętałam tylko z opowieści, bo zmarli, gdy byłam dzieckiem. Teraz jednak wiedziałam, że to oni. Rozpoznałam ich nie po twarzy, lecz po tym uczuciu znajomości i bezpieczeństwa, które mnie wypełniło. Byli tam także przyjaciele, których odejście złamało mi serce. Każde z tych spotkań było jak dotyk duszy, bez słów, bez konieczności tłumaczenia czegokolwiek. Oni wiedzieli wszystko o mnie, a ja o nich. I nikt nie nosił w sobie żalu. Zauważyłam, że tutaj więzi były inne. Na ziemi często są splątane, pełne oczekiwań, niedomówień, lęku przed utratą. Tu były czyste. Każdy uśmiech, każda obecność była bezinteresowna. W pewnym momencie zobaczyłam kogoś, kogo się zupełnie nie spodziewałam. Kobietę, którą kiedyś uważałam za wroga. Na ziemi zraniła mnie słowami, a ja przez lata żywiłam do niej urazę. Teraz jednak patrzyła na mnie z miłością tak głęboką, że wszystkie tamte dawne emocje rozpadły się jak szkło. Zrozumiałam, że to, co nas poróżniło, było tylko lekcją. Każda z tych twarzy promieniowała światłem, jakby każdy z nich był jego cząstką. I wtedy pojęłam, że w istocie tak jest. Wszyscy jesteśmy fragmentami tej samej, nieskończonej obecności. Mama delikatnie dotknęła mojej dłoni, a może raczej przesłała mi uczucie dotyku i spojrzała w dal, w głąb jasności. Poczułam, że mam zobaczyć coś jeszcze. Coś, co nie dotyczyło już tylko mojego życia, ale życia każdego człowieka. I wtedy światło przede mną zaczęło pulsować w rytmie, którego nie potrafię porównać do żadnego ziemskiego dźwięku. To było zaproszenie i wezwanie. Kiedy światło przed nami zaczęło pulsować, poczułam, że przenika mnie całkowicie. To nie był zwykły blask. On miał świadomość. Wnikał w moje myśli, wspomnienia, najgłębsze uczucia, nawet te, których sama się wstydziłam. I zamiast osądu czułam jeszcze więcej miłości. Z tej jasności wyłoniła się obecność, której nie potrafię opisać w ludzkich kategoriach. Nie miała formy, a jednak czułam, że stoi przede mną. Jej moc była nieskończona, ale nie przytłaczająca. Była jak ocean, w którym można się zanurzyć bez strachu, że się utonie. Głos, który usłyszałam w sobie, był głębszy niż wszystko, co znałam. Twoje życie ma sens. Każde życie ma sens. Nawet wtedy, gdy wydaje się ciemne i pozbawione nadziei. Te słowa weszły we mnie jak ciepło, które leczy rany. Poczułam, że obejmują nie tylko moje doświadczenia, ale wszystkie historie ludzi, których znałam i tych, których nigdy nie spotkałam. Miłość jest twoim prawdziwym domem, kontynuował głos. Ale miłość musi być wyrażana, a nie tylko odczuwana.
Na ziemi zapominacie o tym, goniąc za tym, co przemija. Przybyłaś tu, aby przypomnieć sobie, kim jesteś i aby nieść to przypomnienie innym. Zobaczyłam wtedy obrazy, jakby wizje przyszłości i przeszłości splecione w jedno. Ludzie obejmujący się po latach rozłąki, dzieci śmiejące się mimo biedy, starsze dłonie trzymające młodsze w szpitalnym łóżku. A potem gesty, które wydawały się drobne, a jednak zmieniały całe czyjeś życie. Uśmiech do nieznajomego, przebaczenie, podzielenie się ostatnim kawałkiem chleba. Nic, co czynicie z miłości, nie ginie. Wraca do was i do tych, których kochacie, choć czasem tego nie widzicie. Ale kiedy tu wracacie, wiecie, że to była jedyna rzecz, która miała znaczenie. Te słowa drżały we mnie jak echo, które nigdy nie zniknie. Czułam, że są prawdą większą niż wszystkie przekonania, jakie miałam na temat życia. Światło zbliżyło się jeszcze bardziej, a ja miałam wrażenie, że staję się jego częścią. Mogłam w nim zostać na zawsze i każda cząstka mnie tego pragnęła. Ale wtedy usłyszałam inne zdanie, wypowiedziane tak delikatnie, że prawie je przeoczyłam. Nie możesz zostać. Jeszcze nie teraz. To było jak pęknięcie serca. Kiedy usłyszałam, że jeszcze nie teraz, poczułam, jakby ktoś delikatnie, ale stanowczo odciągał mnie od czegoś, czego nie chciałam opuszczać. Moje serce, jeśli można tak nazwać to, czym teraz byłam, krzyczało w milczeniu: zostań. Światło jednak nie miało w sobie przymusu ani brutalności. To było raczej jak czuły dotyk dłoni, która prowadzi cię w stronę drzwi, bo wiesz, że czas wyjść, choć jest ci dobrze tam, gdzie jesteś. Spojrzałam na mamę. W jej oczach była łagodność, ale też powaga. Wiedziałam, że wie więcej niż ja. Bez słów przekazała mi myśl: twoja droga jeszcze się nie skończyła. Tam są rzeczy, które tylko ty możesz zrobić. Nie rozumiałam, co miała na myśli. Jak ja, ktoś tak przeciętny, z tyloma błędami, mogłam mieć zadania do wykonania? A jednak w głębi duszy wiedziałam, że mówi prawdę. Świetliste istoty otoczyły mnie, a przestrzeń wokół zaczęła się zmieniać. Jasność, w której byłam, zaczęła się oddalać. Nie dlatego, że gasła, ale dlatego, że ja byłam odsuwana. Miałam wrażenie, że przechodzę przez delikatną membranę, cienką jak mgła, a jednak trudną do pokonania. Nagle poczułam ciężar. Ten sam, którego przed chwilą się pozbyłam. Ciężar ciała, grawitacji, oddechu, który musiał wypełnić płuca. Zanim jednak całkowicie wróciłam, światło przemówiło jeszcze raz. Pamiętaj, miłość jest jedynym powodem. Te słowa wryły się we mnie tak głęboko, że wiedziałam, iż nigdy ich nie zapomnę.
Ostatnim obrazem, jaki zobaczyłam, była twarz mamy. Uśmiechała się, ale w jej oczach był cień tęsknoty. Potem wszystko zaczęło wirować. Poczułam ból. Ostry, przeszywający, brutalny. Otworzyłam oczy i zobaczyłam nad sobą twarze ratowników. Ich głosy były głośne, zniecierpliwione, a ręce drżały od wysiłku. Ktoś krzyczał, że mamy ją z powrotem. Byłam z powrotem, ale już nie tą samą osobą. Leżałam na szpitalnym łóżku, czując, jak każdy oddech jest walką. Wokół mnie brzmiały urządzenia monitorujące pracę serca, a ich rytmiczne piknięcia przypominały mi, że znów jestem w świecie, gdzie czas płynie, a ciało ma swoje ograniczenia. Pierwsze godziny były jak mgła. Lekarze mówili o wypadku, obrażeniach, o tym, że miałam mnóstwo szczęścia, że przeżyłam. Słuchałam ich, ale te słowa brzmiały obco. Dla mnie to, co wydarzyło się po ostatnim oddechu, nie było szczęściem w sensie, jaki oni znali. To było doświadczenie, które zdefiniowało mnie na nowo. W kolejnych dniach zauważyłam, że patrzę na wszystko inaczej. Szpitalny korytarz, w którym inni widzieli pośpiech i rutynę, dla mnie był miejscem pełnym cichych aktów miłości. Pielęgniarka poprawiająca kołdrę starszej pacjentce, lekarz klepiący po ramieniu młodego chłopaka w gipsie, odwiedziny, w których ktoś trzymał kogoś za rękę bez słów. To, co zobaczyłam tam, po drugiej stronie, sprawiło, że moje serce reagowało na każdą, najmniejszą oznakę dobra. Nie mogłam już przejść obok obojętnie. Zmieniły się też moje relacje. Ludzie, z którymi wcześniej miałam konflikty, nagle wydawali mi się wolni od winy. Nie dlatego, że zapomniałam o tym, co się wydarzyło, ale dlatego, że zrozumiałam, iż każdy z nas nosi w sobie ból, który czasem wycieka w postaci złości. Wiedziałam już, że przebaczenie jest bardziej dla tego, kto przebacza, niż dla tego, kto je otrzymuje. Ale była też druga strona tej zmiany. Trudno było mi mówić o tym, co przeżyłam. Gdy próbowałam, widziałam w oczach niektórych politowanie, a w uśmiechach niedowierzanie. Dlatego w pierwszych tygodniach milczałam, nosząc to doświadczenie jak sekret, którego nie da się opowiedzieć w pełni słowami. Mimo to, kiedy zamykałam oczy, obrazy wracały. Twarz mamy, ciepło światła, słowa: miłość jest jedynym powodem. One były we mnie jak kompas, którego nie da się zgubić. Pewnej nocy, kiedy ból nie pozwalał mi zasnąć, zrozumiałam, że nie dano mi drugiej szansy tylko po to, bym wróciła do starego życia. Moje serce było już inne i musiałam znaleźć sposób, by żyć w zgodzie z tym, co zobaczyłam. Z czasem zrozumiałam, dlaczego to doświadczenie tak trudno wytłumaczyć słowami. Nie chodzi o samą podróż tam, lecz o prawdę, którą się tam poznaje. Prawdę, której wielu ludzi nie chce przyjąć, bo zmienia wszystko. To, co zobaczyłam, obnaża największe złudzenie naszego świata.
Przekonanie, że jesteśmy oddzieleni od siebie nawzajem i od czegoś większego. Tam, w świetle, nie ma ja i ty w takim sensie, jaki znamy tutaj. Jesteśmy jedną rodziną, utkanymi z tej samej miłości, która jest źródłem wszystkiego. Nikt nie mówi nam o tym otwarcie, bo taki świat wymagałby, byśmy żyli inaczej, bez chciwości, nienawiści, potrzeby dominacji. A jednak tam jest to oczywiste. Wszystko, co robimy, wraca do nas, bo wszyscy jesteśmy połączeni. Kiedy krzywdzisz kogoś, ranisz też siebie. Kiedy kochasz, uzdrawiasz nie tylko tego, kogo kochasz, ale cały świat. To jest właśnie to, czego nikt nie chce, abyś wiedział, że twoje życie ma znaczenie niezależnie od tego, czy jesteś bogaty czy biedny, znany czy zapomniany. Każdy gest dobroci, każdy akt przebaczenia, każdy moment, w którym wybierasz miłość zamiast obojętności, zmienia wszystko. Czasem wracam myślami do twarzy mojej mamy i do świetlistego głosu, który powiedział: miłość jest jedynym powodem. Wiem, że kiedy znów nadejdzie mój czas, wrócę tam bez lęku. Ale teraz jestem tutaj, po to, by żyć w taki sposób, aby ten powód był widoczny w każdym moim dniu. I choć wiem, że wiele osób nie uwierzy w moją historię, to nie ma znaczenia. Nie proszę, byście mi wierzyli. Proszę tylko, byście patrzyli na swoje życie jak na dar, który może być pełen światła, jeśli zdecydujecie się je wpuścić. Bo prawda jest taka, śmierć nie jest końcem. Jest powrotem do domu. Jeśli ta historia dotknęła czegoś w twoim sercu, zostaw proszę polubienie, zasubskrybuj ten kanał i podziel się w komentarzu swoją refleksją lub doświadczeniem. Twoje słowa mogą stać się światłem dla kogoś, kto właśnie teraz potrzebuje nadziei.